Szanowni Państwo, mniej więcej tydzień temu wyszedł bardzo ciekawy raport. Mianowicie co roku taka dosyć duża międzynarodowa fundacja We Are Social wydaje Digital Report, ogromny, komparatystyczny, analityczny. I pozwolę sobie spojrzeć na podstawowe dane. Być może Państwo wiedzą, być może nie, ale 5 miliardów 560 milionów ludzi ma dostęp do szerokopasmowego internetu. To jest jakieś 67,9% całej populacji. W Polsce, proszę Państwa, jesteśmy tym krajem, który ma jeszcze większe wskaźniki dostępności, mianowicie 89,8% całej populacji, niezależnie od wielkości miejsca zamieszkania, od płci, od wykształcenia, nawet od wieku już, proszę Państwa, a czyli mniej więcej 34,5 miliona Polaków ma dostęp do szerokopasmowego internetu, czyli ta luka związana z brakiem dostępności do internetu, to co nazywamy wykluczeniem cyfrowym, dotyczy mniej więcej 2,5 miliona obecnie Polaków. Innymi słowy, że żyjemy w jakiej rzeczywistości? Żyjemy w rzeczywistości, która, proszę Państwa, jest rewolucją, jest transformacją edukacyjną, którą możemy porównać z pojawieniem się czcionki Gutenberga. My nie możemy cywilizacyjnie cofnąć się. My nie możemy, szanowni Państwo, mimo że oczywiście legislatywy takich krajów jak Australia ostatnio, wcześniej Dania, wcześniej Norwegia, ograniczają dostęp dzieci do telefonów komórkowych, ale tylko w czasie edukacji szkolnej na lekcji. Potem ci dzieci jak najbardziej mają dostęp do smartfonów. Tylko powiem, że między innymi o tych wynikach badań, o których tak pięknie i swobodnie mówiła pani doktor, znajdujemy bardzo wiele dodatkowych jeszcze interpretacji w takim raporcie, który co 2 lata NASK wydaje w Polsce, Nastolatki 3.0. A więc wiemy tam między innymi, szanowni Państwo, że średni czas spędzania w internecie przez dziecko w Polsce w wieku między 16 a 18 rokiem życia to jest w dni powszednie około 4 godzin 23 minut. Dni wolne od pracy, od edukacji wydłuża się to do ponad 5,5 godziny.
Ale też wiemy, że pierwszy telefon rodzice, tak, faktycznie rodzice kupują swoim dzieciom, już gdy te dzieci mają 7 lat i 3 miesiące, to już jest średnia wartość. Żeby mieć z nimi kontakt w czasie także lekcji, w czasie polekcyjnym, nie tylko. Niemniej, proszę Państwa, mówimy rzeczywiście o rewolucji, o rekonfiguracji edukacji i nie możemy, Szanowni Państwo, w żaden sposób kwestionować tego, że z całymi swoimi ryzykami, z całymi swoimi oczywiście patologiami, cyberprzestrzeń, netsfera to jest obszar, który ontologicznie dla młodych pokoleń już nie jest rozróżnialny między rzeczywistością a wirtualnością. To jest ten sam obszar, w którym funkcjonują, Szanowni Państwo. W wyborach, jeżeli prowadzimy działania kampanijne, koncentrujemy się już w dużej mierze na internecie, bo, Szanowni Państwo, wiedza wyczytana z internetu, wiedza przysposobiona ze sztucznej inteligencji, ChatGPT, Claude, anywhere. To jest wiedza, która, proszę Państwa, statystycznie w większym stopniu zmienia, konwertuje postawy światopoglądowe i polityczne niż wiedza z tradycyjnych mediów głównego nurtu. Innymi słowy, mówiąc o edukacji, Instytut Pamięci Narodowej, dokładnie Biuro Nowych Technologii, uznało, że my musimy po prostu spojrzeć na to z perspektywy czego? No, transgresji poznawczej, która się na naszych oczach dzieje. Z perspektywy psychologicznego flow, które również się dzieje, ale też z perspektywy pedagogiki bardzo klasycznej, która mówiła, że nie można tylko scholastycznie i biernie percepować, ale trzeba być zaangażowanym, bo to jest wtedy bardziej skuteczne. Pojawia się tutaj pojęcie imersji, czyli zanurzenia się, ale nie technologicznego zanurzenia, tylko właśnie przełamania za pomocą nowych narzędzi pedagogicznych tych granic pomiędzy rzeczywistym a wirtualnym. Mówimy, że młodzi ludzie chcą nabywać historii nie słuchając o niej, ale uczestnicząc w historii. Poprzez wyobraźnię, doświadczenie, dotknięcie organoleptyczne. Ja bym chciał szczerze mówiąc, żeby Państwo byli teraz na Marszałkowskiej 107 Central Point, właśnie na 10. piętrze. Żeby Państwo weszli do kapsuł, które mamy jako jedyni w Europie, kapsuł, które zostały z Tajwanu do nas sprowadzone, które umożliwiają właśnie uruchomienie pełnej imersyjności w zakresie edukacji historycznej. Szanowni Państwo, my żyjemy obecnie, a zwłaszcza młodzi ludzie, niezależnie jak te pokolenia będziemy nazywali, to już milenialsi, i Z, I pokolenie alfa to są ludzie, którzy żyją w kulturze ikonograficznej, w kulturze nanosekundy. Często socjologowie używają takie piękne pojęcie kultura instant. To jest kultura szybkości nanosekundy. Widzą Państwo, że badania Microsoftu wskazały, że czas skupienia się na określonym obrazie, na określonym korpusie poznawczym młodych ludzi zmienił się w ciągu ostatnich 6 lat z 12 sekund do 8 sekund. To jest kultura szybkości, to jest kultura instantu, to jest kultura nanosekundy. Te młodzi ludzie chcą natychmiastowych zmian, chcą multisensoryczności. Chcą, proszę Państwa, przede wszystkim doświadczać, przeżywać. Dla nich bierna percepcja nie jest w żaden sposób jakimkolwiek elementem metodyki nauczania. Dla nich to już jest passé, dla nich jest nieskuteczne. Możemy chcieć wrócić do tego i mówić, że kiedyś było inaczej, być może lepiej, próbować do tego podchodzić ocenkę. To jest zależnie od naszej aksjologii. Stopień percepcji, nawet umysłowość młodych ludzi po prostu się zmieniła, bo funkcjonują w innej kulturze. Wrastają w niej, dla nich rzeczywistość wirtualna jest tak naturalna jak zieleń liści dla nas. To jest elementem świata przyrody już. A więc, szanowni Państwo, pojawia się także pojęcie, do którego my częstokroć się odwołujemy, przygotowując nasze działania, edutainment, połączenie pojęć education i entertainment, a więc, proszę Państwa, edukacja przed rozrywką. Można oczywiście częstokroć teraz tak dyskontowane są różnego typu chociażby gry komputerowe, że to jest możliwe. Ale, szanowni Państwo, badania realizowane przez Stanford Laboratory wskazują nam, że ponad 40% skuteczności działań w zakresie edukacji osiąga się poprzez edukację nieprofilowaną, niewektorowaną, edukację, która ma charakter oparty w dużej mierze na rozrywce, mimochodem. W zakresie i mnemotechnik, czyli zapamiętywania, i w zakresie uznawania, i potem odtwarzania. Tak, po prostu procesy psychiczne, poznawcze uległy radykalnym zmianom. A więc można połączyć naukę i zabawę, nie tylko można, ale należy. Stąd my, jeżeli chodzi o Biuro Nowych Technologii, co roku realizujemy dosyć duże badania wśród młodych ludzi, żeby nieustannie diagnostycznie badać, jak faktycznie i te wytwory, produkty, rozwiązania proponowane przez Instytut Pamięci Narodowej, ale nie tylko, są przez nich wykorzystywane i w jaki sposób mogą być wykorzystywane, aby być bardziej efektywnymi i edukacyjnymi. Tak się składa, że dziś chciałbym się skoncentrować na tym badaniu najnowszym. Raport mniej więcej 3 miesiące temu został opublikowany, jest dość Z naszych stron w języku polskim, w języku angielskim. To jest badanie realizowane na ponad tysięcznej, od 800 do 1000 uczestników. Jest to próba w pełni reprezentatywna, jest to próba obejmująca kategorię wiekową między 16 a 24 rokiem życia. Próba także jest przestrzennie bardzo, bardzo ciekawa. Proszę Państwa, staramy się oczywiście, aby wyodrębnić w tym badaniu pokolenia milenialsi, generacja Z, generacja alfa. A to są badania nie tylko ilościowe, ale także badania jakościowe, typowa jest triangulacja metod, typowe badania metod mix, hybrydowe. I cóż my się dowiadujemy, proszę Państwa, że 72% uczestników tychże badań deklaruje, że z takim nowatorskim podejściem do nauki spotkali się po raz pierwszy. Ogólnie rzecz ujmując, nadal jest to oczywiście coś, co jest przez nich jak najbardziej poszukiwane, ale nie jest łatwo dostępne. My wysłaliśmy do ponad 30 miast i miasteczek w Polsce w ciągu ostatniego pół roku tira. Tira, który swoje wnętrze miał przekształcone w mobilne laboratorium wirtualnej rzeczywistości. Tak aby w miastach, miasteczkach, właśnie w tych miastach i miasteczkach, które częstokroć chorują na rodzaj ekskluzji społecznej z różnych racji, aby tam młodzież, dzieci miały możliwość dostępu do tego typu rzeczywistości immersyjnej. I badaliśmy rzeczywiście, szanowni Państwo, jak odbierają właśnie chociażby dostęp do zestawów virtual reality, zestawów typu Meta. Jak, proszę Państwa, wykorzystują gry, które stworzyliśmy, Biuro Nowych Technologii, gra Lotnicy o bitwie o Anglię, gra, w której w hangarze można porozmawiać z Janem Gombachem. Gra szyfrów, czyli gra, która przedstawia ogromne osiągnięcie wybitnego kryptologa Kowalewskiego, dzięki któremu między innymi wygrano bitwę o Warszawę, tak, w 1920 roku. Gra, proszę Państwa, Szybowcowa 87, która jest nazwa ulicy Szybowcowa 87, która jest faktycznie we Wrocławiu. Pieczołowitością odtworzono mieszkanie z okresu lat 80., w którym ukryta jest drukarnia Solidarności Walczącej, w której można rzeczywiście sobie drukować ulotki, potem je nawet redystrybuować, unikając także przeszukiwania przez siły zbrojne. No więc, proszę Państwa, tych rozwiązań gier łącznie z Uprising, czyli z powstaniem warszawskim jest wiele. Dotychczas rzeczywiście to przedsięwzięcie było w ponad 30 miastach. Natomiast Właśnie, to taka drobna ewaluacja tego rozwiązania. Czy ci młodzi ludzie poleciliby to wydarzenie swoim kolegom i koleżankom? 52% zdecydowanie tak, raczej tak 35%. Jeśli Państwo przedstawią teraz alternatywną metodę nauczania, w której uczestnicy, których liczymy w tysiącach, podkreślam, którzy przeszli przez to przedsięwzięcie, którzy tak ochoczo wskazaliby ją innym swoim rówieśnikom. W ogóle propagowaliby je samoistnie w grupach rówieśników, w grupach normatywnych swoich, wiekowych, kohortach demograficznych. Przypuszczam, że istnieje. Czyli Państwo, kilka rekomendacji z tego wynikających. Rzeczywiście już obecnie w Polsce według badań właśnie NASK-u wiemy, że ponad 90% uczniów i tak wykorzystuje technologię podczas nauki, chociażby sztuczną inteligencję. Jest to naturalny element uczenia się. Wykorzystują, proszę Państwa, przy tworzeniu chociażby prezentacji na lekcję systemy sztucznej inteligencji typu Gamma, która do 10 slajdów za darmo robi profesjonalne slajdy. Wykorzystują, proszę Państwa, do tworzenia filmów także bardzo zaawansowanych, nie tylko przekształconych mówiąc, sztuczną inteligencję i dostępne programy audio i audio, wideo. A więc, Państwo, to już się dzieje. Jeżeli nie włączymy się w ten proces, nie przedstawimy alternatywne rozwiązania, ale właśnie bardziej nastawione na edukację, już nie będziemy tego kontynuowali w sensie uczenia się wraz z dziećmi tych nowych rozwiązań, to proszę Państwa, de facto obudzimy się w sytuacji, w której my przestajemy pełnić swoją rolę edukatorów i nauczycieli. Rzeczywiście, to o czym mówiła pani doktor w zakresie zmiany pokoleniowej wektorów uczenia. Dorośli uczą się od dzieci. Skądinąd to jest słynne stwierdzenie Margaret Mead i jej kultura prekonfiguratywna, gdy dorośli nabywają umiejętności od już dzieci młodszych, ponieważ tak szybko zmieniają się rozwiązania cywilizacyjno-technologiczne, że po prostu tylko i wyłącznie te dzieci i młodzież mogą to nabywać. Dorośli już przestają w ogóle mieć nawet takie zdolności o charakterze, powiedzmy sobie wprost, percepcyjnym. Przyzna pani rektor, że psychologia ewolucyjna też nam potwierdza, że tak jest.
Proszę Państwa, 27% badanych korzysta z gier edukacyjnych. W ogóle gry, które my oferujemy, one są dostępne za darmo na platformie Steam, największej na świecie platformie, w której dzieci mogą sobie pobrać gry. Są to gry, które funkcjonują także w rzeczywistości wirtualnej. Gdy my jeździmy po różnych szkołach orpegowskich z tymi naszymi rozwiązaniami virtual reality, to proszę mi wierzyć, dzieci są od Montrealu przez Dallas, Houston, Chicago, Nowy Jork, Sztokholm, Grecję, Ateny, tak, Hagę, Brukselę, Luksemburg, Madryt, zachwycone tymi rozwiązaniami. I rzeczywiście, szanowni Państwo, potem, gdy przeprowadzamy testy ewaluacyjne, okazuje się, że ten korpus wiedzowy, który nas interesował i który powinien być przekazany, on znajduje w nich przynajmniej zainteresowanie ku temu, żeby to jeszcze rozszerzać i rozwijać. Natomiast co do zasady, wiedza bazowa jest naprawdę przysposobiona, przyjęta przez te dzieci i młodzież w różnym wieku, a więc to jest efektywne i efektowne również też. Szanowni Państwo, oczywiście istnieją różnice między światem cyfrowym a światem rzeczywistym, natomiast 26% młodych ludzi twierdzi, że ten świat fizycznie się przenika. Dla wielu z nich już jest jedno. Poszukują tam informacji o stylach ubierania się, o dress code. Poszukują informacji na pierwsze pytania, które sobie zadają. Nie u rodziców. Rodziny straciły moc bycia agendą socjalizacji pierwotnej. Grupy rówieśnicze straciły moc bycia agendą socjalizacji wtórnej. Kościół i religia, te instytucje straciły też moc inkulturacji. Szkoły pełnią, proszę Państwa, tylko częściowo funkcję inkulturacji i wychowania i edukacji. Pytania, które nurtują młodych ludzi, które dotyczą świata, swojej tożsamości, światopoglądu, albo jak Miłosz mówi, światoglądu. One wszystkie, proszę Państwa, są zadawane już teraz sztuczna inteligencja wcześniej wyszukiwarką przeglądarkową. 14% świat cyfrowy dostarcza znacznie więcej bodźców, wrażeń w porównaniu do świata fizycznego dla młodych ludzi. Bo przede wszystkim sprawia, że mogą umysłowo, percepcyjnie eksplorować rzeczy, które inaczej organoleptycznie prawdopodobnie nigdy by nie mogli poznać.
25% świat cyfrowy dostarcza znacznie mniej bodźców wrażeń w porównaniu do świata fizycznego. Tu oczywiście jeszcze to jest czwarta młodych ludzi, dla których oczywiście ten świat rzeczywisty jednak jest światem prawdziwym. Rozróżniają, stawiają cezus, granice pomiędzy jednym a drugim oczywiście. I 35% trudno powiedzieć, ale jeżeli prowadzimy te badania z roku na rok, to proszę mi wierzyć, że te wartości zmniejszają się. Świat wirtualny ontologicznie i świat rzeczywisty stają się całością. Historia a wizja świata, proszę Państwa, a mianowicie nauka historii ma wpływ na rozumienie współczesnego świata i zachodzących w nim zjawisk. Tak, bo ludzie są zainteresowani historią. Nie możemy powiedzieć, że odrzucają ją i uważają za nudną albo niepotrzebną, dysfunkcjonalną. 46% raczej się zgadza z tym twierdzeniem, 26% zdecydowanie się zgadza, a więc mamy tutaj ogromną, dominującą przewagę tych, którzy uważają, że historia jest takim przewodnikiem jeszcze po różnego typu procesach i zjawiskach. Tak? Jaki jest poziom wiedzy historycznej Polaków w różnego typu samoocenach? Ja nie sięgam do badań typu PISA, z jakiejś racji w PiSie akurat, być może ze względu na porównywalność, nie ma akurat historii, jest matematyka, są nauki przyrodnicze. Jest oczywiście także umiejętność czytania. Natomiast my badaliśmy, jaki jest poziom wiedzy historycznej Polaków. Jak Państwo widzą, 43% uczniów twierdzi, że niski, a Polaków powyżej 20 roku życia 18%, że niski. No, dominuje wartość też, proszę Państwa, że wysoki wśród osób powyżej 20 roku życia. Natomiast młodzi ludzie mają tendencję jednak do twierdzenia, że w wystarczający sposób tej wiedzy nie nabywają. No dobrze, ale skoro już powiedzieliśmy sobie, że 90% ludzi wykorzystuje, oczywiście już widzę karcący wzrost, skoro 90% uczniów korzysta z technologii nauki, to dlaczego nie wykorzystać tego, proszę Państwa, dostarczając im określonego kontentu? Dlaczego nie przejąć kontrolę nie nad tymi dziećmi, bo się nie da. Przecież doskonale Państwo wiedzą, że kontrola rodzicielska to uda. Ale przejąć kontrolę nad, częściowo przynajmniej, nad właśnie samym kontentem, nad narzędziem, nad komunikatorem. Podejść do tego w sposób bardziej racjonalny i realny przede wszystkim. A więc, proszę Państwa, sprawdzaliśmy, jakie są sposoby bardziej atrakcyjne nauczania historii współczesnej dla młodych ludzi. Filmy fabularne, dokumenty, treści edukacyjne w portalach społecznościowych, świadkowie historii.
Czytanie książek, powieści historycznych, no niestety to już się minimalizuje, proszę Państwa. Jak chcieliby się uczyć młodzi ludzie w przyszłości historii? Przez grywalizację. Przy czym to nie jest pojęcie tak wąskie, sensu stricto, które mówią tylko, że poprzez gry. Nie. Przez grywalizację rozumiemy cały proces wykorzystania netsferu i w nich także i rozrywki, aby docierać do osób, które w inny sposób samoistnie wykluczałyby się z procesu edukacji, nie tylko historycznej. Przekraczając barierę granic, przekraczając barierę języka. To proszę dostrzec, że mówimy tutaj wiele o języku. Natomiast w świecie wirtualnym, z dzisiejszymi możliwościami modeli językowych, nam problem dostępności językowej znika. Całkowicie. Badań jest wiele, proszę Państwa. Mamy oczywiście też punkty krytyczne, które jeszcze należy w jakikolwiek sposób zredukować. Istnieje nadal luka generacyjna, ale głównie badania wskazują w Polsce, że wśród migrantów ona jest największa i wśród ludzi z wyższym wykształceniem. Innymi słowy, proszę Państwa, przestrzennie, tak jak w Polsce kiedyś jednak w tak zwanej Polsce istniały pewne luki związane z dostępem do cyfryzacji, to już się w ciągu paru lat zminimalizowało. Ubóstwo cyfrowe, uzależnienie behawioralne, o czym mówiła pani doktor, analfabetyzm funkcjonalny, to są oczywiście pewne ryzyka. Natomiast niezależnie od tego, era cyfrowa wymaga od nas całkowicie innego podejścia do edukowania młodzieży. Nie tylko w historii. Historia oczywiście z racji specyfiki Instytutu Pamięci Narodowej jest wiodąca. Natomiast VR, filmy, gry, aplikacje, zagospodarowanie właśnie tego, co nazywamy internetem, w jego różnorodnościach i różnych wariantach. Dotarcie do młodych ludzi, którzy mają w sobie nieustannie ciekawość, tylko ukierunkowali ją już na inny obszar eksploracji. A przejęcie częściowej kontroli nad kontentem, co już się dzieje, nawet Ministerstwo Edukacji Narodowej, bardzo archaiczne, ale jednak jedną z naszych gier oficjalnie włączyło do programu nauczania. No więc to już się dzieje w naszych oczach, szanowni Państwo, i bez przekonania, które na przykład mi towarzyszy, że żyjemy w świecie zmienionego paradygmatu, że nie możemy nieustannie zamykać oczy na te procesy i zjawiska, które dzieją się, niezależnie od nas. Ale musimy przejąć nad nimi częściową kontrolę, bo jako edukatorzy, jako nauczyciele, jako osoby, które Szukają kontaktu z młodymi ludźmi. Zobligowani jesteśmy, żeby też patrzeć oczyma tych młodych ludzi, oczyma ich lęków, nadziei, oczyma ich poszukiwań, eksploracji, wyobraźni. A teraz zostało to oczywiście w dużej mierze no, zdominowane przez internet i przez nowoczesne technologie, które rozwijają się bardzo szybko. Zapraszam Państwa do pobrania tych raportów pochodzących z badań, ale przede wszystkim zapraszam bo to naprawdę trzeba organoleptycznie poznać przez samo doświadczenie. Niech Państwo ściągną ze Steamu gry i spróbują w niej zagrać. Niech Państwo przyjadą na przykład w Warszawie za darmo, mogą Państwo wejść na Marsz 7 i dobrze się bawić, a potem wyjść i mieć takie przekonanie, no jestem rozluźniony, rozluźniona, świetnie się czuję, ale przy okazji ja coś jeszcze wiem, nauczyłem się. Wiedzą Państwo, już na koniec tylko. Około 4 miesięcy temu uruchomiliśmy 3 awatary. 3 awatary połączone ze sztuczną inteligencją. Awatar Misia Wojtka, awatar Jana Zumbana i awatar Kowalewskiego. Te awatary mogą przeprowadzić dla grupy 10-15 osobowej lekcji półgodzinnej. Dzieci mogą zadawać pytania awatarom. Awatary będą odpowiadały, proszę Państwa. Nawet opowiadają dowcipy, suchary, ale jednak. Czy to znaczy, że zastąpi się nauczyciel? Nie, proszę Państwa. Nauczyciel kontakt, miłość, coś sensownego, jest sensownego. Ale dzieci naprawdę powinny wierzyć przez sam fakt tej niezwykłej metody, przez sam fakt, że mogą zadać każde pytanie. I na każde pytanie awatar odpowie.